Szanowni Państwo, urządzenia prototypowe charakteryzują się między innymi tym, że w swojej konstrukcji posiadają wiele mankamentów, niedociągnięć czy błędów, zwłaszcza nie tych montażowych, a projektowych. Jest to zjawisko naturalne, jednak może zdarzyć się sytuacja jeszcze gorsza. I mowa tutaj o sytuacji, gdy urządzenie takie wykonywane jest przez podmiot, który zasadniczo nigdy wcześniej nie zajmował się daną klasą urządzeń i nie posiada jakiegokolwiek doświadczenia z budową tego typu urządzeń. I mowa tutaj o amatorskiej centrali telefonicznej polutowanej moimi rękoma, czyli rękami amatora, który nie posiada doświadczenia z tego typu urządzeniami, jak również w jego przypadku dostęp do dokumentacji innych podobnych urządzeń jest wręcz marginalny. O ile część zastosowanych tutaj rozwiązań schematowych pochodzi z tego, choć marginalnego, to jednak niezerowego zbioru istniejących rozwiązań, to w niektórych przypadkach wymagały one dostosowania dostosowanych tutaj przekaźników, czy też modyfikacji ze względu na inny charakter tej centrali. Mowa będzie dokładnie o jednym z obwodów identyfikatora, a dokładnie tej jego części, która nie istniała w układzie, na podstawie którego ten został zaprojektowany. Chodzi oczywiście o część, która przydziela wolny zespół połączeniowy, którego zadanie będzie obsłużyć aktualnie wybierane wywołanie. A gdzie dokładnie tkwi ten problem i jak fartownie i druciarsko udało się go, można wręcz twierdzić, że nawet olać? O tym już na filmie. Szanowni Państwo, okazuje się, iż nie wszystko udało się przewidzieć, mianowicie obwód przekaźników H, które wzbudzą się dla wolnych zespołów połączeniowych mogących obsłużyć aktualnie zapotrzebowanego abonenta, jest, mówiąc kolokwialnie, do dupy. Ja teraz zablokowałem tam jeden z przekaźników, żeby spauzować sobie ten układ w momencie, kiedy przekaźniki H się wzbudzają. Wzbudza nam się przekaźnik H w środkowym zespole, dlatego że mamy teraz podniesioną słuchawkę w telefonie z kolumny A pięć. Zespół trzeci jest wyłączony papierkiem, więc się nie zadziała. Napięcie dochodzi tędy i wzbudza nam przekaźnik H w zespole połączeniowym numer dwa, co niniejszym widzimy. Ale oprócz tego przekaźnik w zespole pierwszym, mimo że nie powinien, jest pod napięciem, tylko że niepełnym. Otóż jak widzimy, tak jakby chciał się wzbudzić, nie chciał, yy, brzydkie rzeczy się tu dzieją. Już tłumaczę, o co chodzi, że ponieważ tutaj jest przerwa, bo przekaźnik K Z jest, pod, K Z jest podparty, jest teraz ten zespół wyłączony, ale tak samo po prostu mogłaby być tam rozmowa prowadzona i prąd sobie płynie przez tą cewkę, wraca przez tą, więc yy, odejmują się prądy w tym przekaźniku, więc on nie działa.
Możemy sobie sprawdzić nawet. Znaczy tak, on się podtrzymuje, jak się go wzbudzi, ale no, nie działa. Z tym podtrzymywaniem to oczywiście chodzi o ten zestyk. I w momencie, kiedy to napięcie dojdzie tutaj, no to co prawda jest to jedna trzecia napięcia zasilania, ale wciąż i ono nam zasila ten przekaźnik w taki oto obwód obejściowy. Jeszcze możemy udowodnić, czyli jak ten wzbudzimy, no to tu się absolutnie nic nie dzieje, tak? Jak tamten odwzbudzę, o, nawet proszę się przyjrzeć. I teraz co tu zrobić? Rozwiązanie pierwsze, no to jest wprowadzić tu diody. Oczywiście przy okazji można dać w szereg cewki tych przekaźników. Raz, że będą mniej prądu żarły, dwa, że będą wolniej działać, więc y, dłużej będzie można się napawać widokiem pracującego układu identyfikacji abonenta i przydziału zespołów. No dobrze, ale to już jest tylko zaleta dla normalnych inaczej. Drugi sposób, myślę, że ja go zastosuję póki co, a potem się ewentualnie diody dorzuci, z racji, że no jest gdzie te diody wsadzać w razie potrzeby, jest pusta rameczka. Rozwiązanie nieeleganckie na teraz, nie wymagające użycia lutownicy. Czy ono zadziała, to jest dobre pytanie, ale zaeksperymentować zawsze można. Czyli giętka do styków i po prostu trzeba mu napięcie wzbudzania i odpadania podnieść przynajmniej do dwudziestu czterech woltów, tak żeby czterdzieści osiem na trzy to jest ile? Tak by przy jednej trzeciej napięcia zasilającego, czyli tak jak teraz, styki go odpychały do pozycji wyjściowej. Prawdopodobnie regulacja udała się. On tam jeszcze sobie drży, ale już działa dobrze. Klekot, który teraz nam powstał, to jest skutek yy, no tego, że ten przekaźnik znowuż ma zbyt duże napięcie zadziałania i się nie wzbudza do końca. No, dopchnę palcem, to wszystko jest w porządku. No ale to już jest regulacja trywialna, więc nie ma co tutaj się rozwodzić. Zastosowane przeze mnie rozwiązanie, o ile jest najprostsze, bo nie wymaga praktycznie żadnej zmiany w obwodach, tak też ma zasadniczą wadę. Otóż obwód nabiera charakteru parametrycznego i zastosowane typy przekaźników, czy też ilość zestyków, co ma wpływ na ich napięcia zadziałania i odpadania, zaczynają mieć znaczenie. Osobiście jednak uważam, że dzięki temu obwód taki staje się ciekawszy i co w związku z tym traktuję to jako swego rodzaju specyficzną, ale jednak zaletę. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia.